Witam Was, dzień dobry w kolejnym odcinku Zapytaj Eksperta. Dzisiaj czas podsumowań. Ja nazywam się Michał Gumiński i mam przyjemność pracować w firmie, która od ponad 100 lat bierze odpowiedzialność za największe i najbardziej ekstremalne budowy na świecie. Czas podsumowań, bo ostatnie odcinki poświęciliśmy domieszkom i dodatkom do betonów i zapraw. Chciałbym to jakoś zebrać w ciągu dzisiejszego naszego spotkania w jedną całość, podsumować i idziemy dalej. To, co pokazywaliśmy w ostatnich kilku odcinkach, to oczywiście jest kropla w morzu. Dlatego po każdym odcinku zachęcam Was do kontaktu z nami, aby zgłębić temat, jeżeli coś Was szczególnie interesuje. Więc podsumowując, co pokazaliśmy i w ogóle po co stosować domieszki do betonu. Więc wymieniając te powody, to między innymi chcemy napowietrzyć beton, co pokazywaliśmy w jednym z odcinków. Z drugiej strony chcielibyśmy zwrócić Wam szczególną uwagę przy napowietrzeniu tego betonu czy zapraw, że napowietrzenie o 10% zmniejsza parametry czy wytrzymałość betonu aż o 50%, więc z tym nie przeholować. Pokazywaliśmy to też w jednym z naszych odcinków. Z drugiej strony, oprócz napowietrzenia zapraw i betonów, pokazywaliśmy Wam różnice w domieszkach zimowych, przeciwmrozowych, czy w domieszkach do pracy w obniżonych temperaturach. Pokazywaliśmy Wam domieszki, które zwyczajnie zamarzają versus nasza, która wytrzymuje do minus 20 stopni, może być przechowywana w takich temperaturach na budowie. Więc to jest znacząca różnica. Ale było też doświadczenie pokazujące, co się dzieje po jednej dobie, kiedy mamy beton zrobiony na domieszce przeciwmrozowej Sika Cem Winter versus inna domieszka. I to również pokazywaliśmy Wam na doświadczeniu, kiedy dwie kostki wyglądały zupełnie, zupełnie inaczej. Z innej strony zwracałem Wam uwagę na knif przy wyborze domieszki do ogrzewania podłogowego. Mam nadzieję, że pamiętacie odcinek, gdzie pokazywaliśmy różnicę i jaką krzywdę możemy sobie zrobić w złym doborze domieszki, która napowietrzy Wam beton i będzie stanowiła znakomity izolator ciepła, jak na tej właśnie animacji. Przed tym się strzeżcie i mam nadzieję, że to również zapamiętaliśmy. Z drugiej strony byliśmy również przy prasie, gdzie zgniataliśmy kostki z włóknami i bez włókien. Mam nadzieję, że to również zostało zapamiętane, zwłaszcza że kamerzysta był dość blisko, kiedy beton strzelił w jego stronę. Ale tak właśnie ten beton miał się rozpaść, pokazać różnicę pomiędzy betonem zazbrojonym naszymi mikrowłóknami a tym bez. I to nam faktycznie się udało zrobić podczas tego doświadczenia, co mam nadzieję, że również pamiętacie. Dalej idąc, oczywiście domieszki również mogą znacząco obniżać ilość wody zarobowej, co pokazaliśmy w odcinku z Sikasem Superplastem, gdzie mówiłem, że możemy zmniejszyć ilość wody zarobowej, a z drugiej strony znacząco zwiększyć parametry betonu poprzez zmniejszenie jego nasiąkliwości, dużo szybsze otrzymanie betonu o zmniejszonej wilgotności, już tak mówię, do użyteczności, do prac, co się dzieje z tym betonem dalej. I oczywiście to wszystko, co jest związane z pracą z betonem przy Sikacem Superplaście zdecydowanie poprawia. To, czego nie poruszaliśmy, bo oczywiście nie możemy spędzić w laboratorium kilkunastu tygodni, bo tutaj tematów mamy bez liku, dlatego tutaj liczę na Was i Wasze zaangażowanie, ale to oczywiście możemy chcieć uszczelnić beton, czyli otrzymać beton wodoszczelny. Tego nie poruszaliśmy, ale to jest jedna rzecz z tych, po co stosować domieszki. Z innych rzeczy mogę chcieć przyspieszyć wiązanie betonu. To jest troszkę działanie podobne jak przy pracy w obniżonych temperaturach, bo tam też przyspieszam wiązanie betonu. To jest jakby pierwszy bieg w samochodzie, wymuszenie pierwszeństwa przejazdu. To jest ten moment, w którym chcę w tych pierwszych dniach przyspieszyć wiązanie, abym mógł szybko przystąpić do dalszych prac, żebym mógł rozszalować element, który aktualnie betonuje, żeby ta woda zwyczajnie mi nie zamarzła. Po to jest domieszka zimowa i tak samo domieszka przyspieszająca jest po to, żeby zwiększyć ten wstępny przyrost wytrzymałości betonu. To jest z jednej strony, z drugiej strony mogę również oczekiwać tego, żeby skrócić, nie skrócić, tylko wydłużyć, przepraszam, czas wiązania tego betonu, ponieważ na przykład samochód przewożący transport betonu utknął w korku i musimy utrzymać jego konsystencję i parametry betonu. To właśnie po to stosujemy domieszki, które to pozwalają, ale również oczywiście w ekstremalnych warunkach atmosferycznych, kiedy jest bardzo, bardzo ciepło, no to zwłaszcza w krajach, w których ta temperatura jest ekstremalna, w tych warunkach utrzymanie tego betonu jest niezwykle ważne i tutaj nie skracamy, a spowalniamy ten czas wiązania betonu. Więc jak widzicie, powodów do stosowania domieszek jest bardzo dużo. Tak naprawdę dzięki również stosowaniu domieszkom obniżamy ilość bardzo często wody, w związku z tym oszczędzamy ją, a w dzisiejszych czasach myślę, to też nie jest bez znaczenia. Buduj z nami, stosuj nasze domieszki i poprawiaj po pierwsze jakość swojej pracy, po drugie redukuj koszty tej pracy, Po trzecie, sprawiaj, aby jakość tego, co wykonujesz, była dużo, dużo lepsza. Dzięki Wam za tą serię, mi się bardzo podoba i cieszę się na te spotkania, które mieliśmy przez ostatnie tygodnie. Mam nadzieję, że dużo znaków zapytania tak naprawdę postawiłem, bo było trochę odpowiedzi, ale mam nadzieję, że jeszcze więcej wątpliwości zasiałem, z którymi chciałbym się zmierzyć, także dawajcie znać. Za całą serię z domieszkami serdeczne dzięki. Do zobaczenia za tydzień w zupełnie innym temacie. Za to wielkie dzięki. Lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia za tydzień. Dzięki.